Yo, siemanko, z tej strony Krabby and Bobby i dzisiaj pokażę wam specjalny kod, żeby dostać o tą czapeczkę. Social... No, o tą, którą teraz wam pokazuję. Ok, więc najpierw musicie wejść do Home, jeżeli nie wiecie, jak wziąć promokodę, uruchomić, żeby wpisywać kody. Macie tutaj Home. Usuwacie to home, a wpisujecie promo code, code, y, promo codes, promo codes i macie. I wpisujecie T W E E T, tweet dwa mil. Chyba tak to było. Pokażę wam na oficjalnej stronie Robloxa. Tutaj musicie wpisać oto tweet, tweet dwa mil i dostaniecie o taką czapeczkę. Pa!